Siemaneczko, ziomeczki! Z tej strony Harpun i dziś nagrywamy Skywarsy na Jasiu. Pum, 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 pum. Mm, I dzisiaj będziemy grali. Napiszę, nagrywam Skywars. trzy S V dziewięćdziesiąt pięć. Dobra. I dziewięćdziesiąt pięć wbijam. I zobaczymy, jak to się powiedzie. Ciekawe, tylko żebym miał dużo, tak nie za dużo F P S-ów. Dobra. Oho, zaczynamy grać. I wszystko gitara. Aha. Nagrywam. Napiszę, tylko żeby wiedzieli. Pum, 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 pum. Ale jesteśmy sami. <laughs> WERU. WERU. Masz Skype? Masz Skype'a? Zapytam się. B. Mm. Aha. Mm. Napiszę. Nagrywam na YouTube. Kurde. Nagrywam na YouTube. Ty. Nagrywam. No nie słyszycie? Nagrywam. Pozdrówcie YouTube. Elo napisał. Dobra. Pozdrawiamy Gambo T V. Oho, diamentowy miecz, ale fajnie, mi się podoba. Dobra. Ale gdzie tu jest jeszcze jakaś skrzynia? Z WERU mamy soja? Nie wiem. Ona chce, ja nie wiem, czy chce. Ma, oho, mam lawę, dobra.
Napiszę. Werusoj. Tu. No. <laughs> O, tu mam przecież dużo bruku. Co ja robię? A tamten z różowy strój se kupił. On se kupił gejucha. Idę do WERU. Tak będzie najlepiej. Perły. Giń! O ty... Przeżył jakiś farciarz. Ale aż mi, aż mi... Poleciał. Też pozdrawiamy WERU. WERU będzie z nami na odcinku, będzie bardzo fajnie. Kurde. Yeah! Ale na... Uuu, jaki fart! Gościu miał fartę, ja poczekam. Gdzie on jest? To WERU. Uuu, poszło tam. Za tobą! Tam! Z której strony to atakować?
No, mam wszystkich z głowy. Tu, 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 tu. Teraz lecimy. Je, rozwaliliśmy! Lecimy! Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. To było najlepsze! To była arena wygrana! <laughs> Ale fajnie! Będzie na odcinku z WERU i... Tak, z WERU. Mój kanał to Harpun Szymański. Dobra. Kto chce być na końcu, bo